Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś pokażę Wam to, co zawierało się w kalendarzu z Yves Rocher. Całkiem fajne produkty będą tutaj do testowania, ale oczywiście powtórki też się znalazły. No i zaczniemy przypadkowego pierwszego produktu. Nie pamiętam, jak one tam były, wiecie, w tych okienkach się zawierały. Mamy żel pod prysznic, magnolia i biała herbata. Ja już ten produkt miałam, znam. Tu jest 50 ml, natomiast produkty są bardzo gęste, bardzo wydajne, bardzo przyjemnie pachną, ładnie myją skórę, więc ja żel z Yves Rocher wiecie, że lubię i myślę, że taki mały produkt na wyjazd jak najbardziej się sprawdzi. No i mam cichą nadzieję, że wyjazdy w tym roku będą i na jakiś urlop uda się wyjechać. Następna rzecz to jest produkt do mycia włosów, szampon do włosów suchych. To jest też rzecz, którą już miałam niejednokrotnie. Bardzo gęsta konsystencja, bardzo ładnie oczyszczająca włosy i skórę głowy. Dla mnie takie 50 ml opakowanie jest naprawdę wydajne. No i muszę Wam powiedzieć, że ostatnio zauważyłam, że po używaniu właśnie szamponów i odżywek, jak za długo ich używam, to moje włosy zaczynają być obciążone i przetłuszczone, ale jak tak wiecie, używam raz, dwa razy w tygodniu, to włosy wyglądają przepięknie, więc takie mam ostatnio spostrzeżenia, jeśli chodzi o produkty z Yves Rocher do włosów. Nie wiem, widocznie coś się zmieniło z moimi włosami. Rzecz, która była już w zeszłym roku w kalendarzu z Yves Rocher i to jest krem do rąk o zapachu róży i olejku arganowego, 30 ml, fajnej konsystencji, ładnie się wchłania, bardzo przyjemnie pachnie, skóra na dłoniach jest nawilżona, to jest fajna mała pojemność do torebki, więc myślę, że na dniach zabiorę sobie właśnie ją do pracy i tam będę jej używać. Kolejna rzecz, która też już była w zeszłym roku w kalendarzu, to jest płyn, nie płyn, żel micelarny. Tu jest 30 ml i to jest do skóry normalnej, mieszanej. Miałam to już w zeszłym roku, z przyjemnością wykorzystałam i myślę, że sobie też zabiorę go do łazienki, dlatego że mój już żel ten do mycia twarzy jest na wykończeniu, więc tego malucha też zabieramy do łazienki. Następna rzecz, która też już się powtórzyła i to jest balsam, ten taki pod prysznic. Ja nie przepadam za taką formą, oczywiście pójdzie w dobre ręce, niech ktoś skorzysta sobie z tego produktu. Następna rzecz, która również była w zeszłym roku w kalendarzu, to jest pomadka 156 matowa, czerwona. Niestety ja nie używam takich produktów, ja wyglądam bardzo źle w czerwieni, moje usta są zbyt wąskie, żeby właśnie używać takich pięknych, klasycznych czerwieni, więc to jest też produkt, który powędruje w dobre rączki. No i jeszcze jedna rzecz, którą też pewnie oddam, to jest czarna kredka do oczu. Ja od wielu lat nie używam czerni do oczu, bardzo źle to u mnie wyglądało, także to jest też kredeczka, którą komuś po prostu podaruję. Znalazły się też dwa produkty do paznokci.
Dwa lakiery. W zeszłym roku było chyba 4 czy 5. W tym roku są tylko dwa i to są takie matowe kolorki. Przepiękny, brudny, taki ciemny róż i bardzo ładne bordo. Mamy tutaj kolorek dziesiątkę i piętnastkę. Także myślę, że na stopy, wiosna, lato, jak najbardziej produkt się sprawdzi i to sobie jak najbardziej zostawię. No i mamy jeszcze jedną rzecz z kolorówki i to bardzo się cieszę, że się znalazło, bo to jest tusz do rzęs. Nie miałam nigdy okazji wypróbowywać tuszu do rzęs, tym bardziej się cieszę, że się pojawił. Mam nadzieję, że go widzicie, bo jest zafoliowany i to jest ta wersja taka mocno zwiększająca objętość, Sexy Pulp. Więc zobaczymy, czy produkt się u mnie sprawdzi. Oczywiście, czy się sprawdził, czy nie, dowiecie się w projekcie Denko. Mamy też dwa zapachy, dwie takie małe fiolki, każdy ma tu 4 ml. Pozwólcie, że nie będę czytać, bo to jest język francuski, więc nie będę tutaj z siebie robić głupka. W każdym razie bardzo przyjemnie, bo mają atomizerki, nie takie małe, wiecie, fiolki, które gdzieś tam ten produkt później ucieka między palcami. Będzie możliwość przetestowania zapachu, ale to jeszcze chwilę, niech poleży, bo jeszcze niestety nie do końca doszłam, jeśli chodzi o powonienie, więc jeszcze dam sobie trochę czasu, zanim zacznę używać te produkty. No i co? No i została w sumie nam pielęgnacja. Pomadka ochronna do ust, tego jak wiecie w tej chwili nie za dużo, tym bardziej, że siedzimy w tych maseczkach, usta niestety pierzchną, wysychają, więc fajnie, ja w tej chwili pomadki ochrony używam non-stop. Pomadkę kolorową to mam tylko w filmiku, żeby wiecie, trochę lepiej wyglądać, natomiast na co dzień cały czas towarzyszą mi właśnie pomadki pielęgnacyjne i to jest ta wersja taka świąteczna, jagodowa, jak dobrze pamiętam, także mam nadzieję, że będzie bardzo przyjemna do użytkowania. Mamy coś nowego. Wydaje mi się, że to jest coś nowego, bo to jest płyn micelarny rumiankowy, 50 ml. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Przede wszystkim jeśli chodzi o moje oczy, bo moje oczy niestety są bardzo wrażliwe i wiele płynów je podrażnia. To jest takie maleństwo, więc idealne na przetestowanie, czy się sprawdzi, czy nie. Znalazł się też nowy produkt i to jest maseczka 30 ml maski do twarzy. Z tego co pamiętam, to chyba 2 razy w tygodniu na 10 minut i to ma być taka wersja oczyszczająca z miętą pieprzową, więc zobaczymy, jak się sprawdzi, czy ten zapach nie będzie zbyt intensywny, jeśli chodzi o maseczkę na twarz, no ale to oczywiście za jakiś czas dam Wam znać. I mamy jeszcze jedną rzecz z nowości i to już jest peeling do twarzy. I to było też chyba, że 2 razy w tygodniu, tak, należy nałożyć, oczywiście omijać okolice oczu, speelingować buzię. Także zobaczymy, czy się sprawdzi, czy będzie delikatny, czy będzie mocniejszy.
Tu jeszcze, nie wiem, tylko jest organiczny i rozświetlający, więc jestem mega ciekawa. Miałam jakiś peeling do twarzy, no i on jak dla mnie był po prostu zbyt delikatny, no ale oczywiście go zużyłam. Maleństwo, które już też było w zeszłym roku w kalendarzu, to jest taki krem, który ma nawilżać przez 48 godzin. Bardzo przyjemnie się sprawdzał. Tu jest takie maleństwo, bo to jest 7 ml i to jest ta seria Hydra Vegetal, więc ja już go miałam, sprawdził się super, także może być. Kolejna rzecz to jest balsam do ciała, bodajże z aloesem, tak, to jest 30 ml do suchej skóry. Ja miałam ten produkt w pełnowymiarowym opakowaniu i był świetny, bardzo ładnie nawilżał, przepięknie pachniał i to była taka konsystencja balsamu dość lejąca, ale bardzo ładnie się wchłaniał, przyjemnie się go nakładało, więc fajnie, że mam taką małą tubeczkę na jakiś wyjazd, być może to zostawię. I jeszcze jedna rzecz, którą też bardzo dobrze znam, to jest scrub ten typu gommage z pudrem z Moreli. Ja mam w tej chwili duże opakowanie w łazience, natomiast tego maluszka też miałam w poprzednim roku w kalendarzu. Świetnie się sprawdzał. On jest dość delikatny, ale bardzo ładnie oczyszcza skórę, więc ja go lubię. No i jak wiecie, duże opakowanie mam. Kolejna rzecz to jest coś nowego, co się pojawiło i to jest maseczka do włosów. I tego jestem bardzo ciekawa, czy to nie będzie zbyt mocno właśnie obciążające, bo to jest do suchych i zniszczonych włosów, to jest 30 ml, także na dwie aplikacje może mi wystarczy. No i oczywiście w projekcie tylko dam Wam znać, czy maseczka się sprawdziła, czy niekoniecznie. Jeszcze jeden maluszek i to jest, wydaje mi się, też coś nowego. To jest jak krem kamuflaż, z tego co się tutaj doczytałam. 7 ml, ma niby zaczerwienienia jakieś tam na skórze niwelować. No ale zobaczymy, czy produkt przypadnie mi do gustu, czy będzie fajnie się wchłaniał, czy nie będzie tłustej warstwy. No ale to dowiecie się w projekcie Denko. I trzy buteleczki mi zostały. Pierwsza rzecz to jest żel pod prysznic, ta wersja świąteczna, jagody. W każdym razie żele pod prysznic ja lubię, one są fajne, są gęste, są wydajne, pięknie pachną, super się pienią, dobrze myją. Także zobaczymy, czy tą wersję zużyję teraz właśnie jeszcze zimą, czy zostawię sobie też na jakiś wyjazd. No i jeszcze jeden żel pod prysznic. To jest chyba szarlotka, jak dobrze pamiętam, jeśli chodzi o zapach. No i tu jest też konsystencja, możecie zobaczyć, bardzo, bardzo gęsta. Naprawdę niewiele potrzeba żelu, żeby się umyć, a ja przypominam, że zawsze żel wylewam na gąbkę czy myjkę, bo wiecie, wtedy naprawdę zdecydowanie mniej produktu nam potrzeba, żeby całe ciało umyć. No i mam nadzieję, że tu zapach też przypadnie mi do gustu. I na końcu została mi jeszcze płukanka octowa-malinowa. Ja znam bardzo dobrze ten produkt, miałam już kilka opakowań. No i muszę Wam powiedzieć, że z tymi płukankami to też mam tak różnie. Jednego dnia jak użyję, to włosy są fajne, są błyszczące, a innego dnia jak użyję, to włosy są matowe, oklapnięte, więc nie wiem, o co chodzi. W każdym razie produkt znam. On przyjemnie pachnie malinami, ładnie się wypłukuje.
Także kto wie, może się pokuszę właśnie na nową wersję, bo miałam tylko, wiecie, te starsze wersje z płukanki octowej, tej malinowej, więc zobaczymy. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zawartość produktów, które były w kalendarzu z Yves Rocher. Teraz będę używać i wiadomo, jakieś tam krótkie opinie będą się pojawiały w denkach. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!